Witajcie kochani, dla Was w sobotę. Dla mnie to jest trochę wcześniej, stąd jeszcze nie stoję przy kuchni i nie robię wszystkich pyszności na święta. Dzisiaj jedziemy zaraz po śniadaniu Maxa do Mrówy kupić parę rzeczy jeszcze do tego remonciku spiżarni. Postanowiłam przesadzić kwiaty, bo moje już po prostu ta ziemia zrobiła się po zimie taka, wiecie jak to. Wiecie jaka jest ziemia w kwiatach, jak za długo przeleży. Plus doniczki może w Pepco. Zobaczę jakie są, także taki jest plan póki co. Ja mam na głowie różki, <laughs> ale to jest bardzo wygodna fryzura, wbrew pozorom, słuchajcie. Bardzo wygodna fryzura, nic Wam się nie kłacze, nie wchodzi w oczy, nie wchodzi w usta, bo nawet podczas wiatru. Polecam. Moi drodzy, dzisiaj też pokażę Wam, bo przyszły chlebki. Jak robię chleb z tej gotowej mieszanki, chleb bezglutenowy, z dodatkiem tylko wody. I przeczytamy sobie, co tam w tej mieszance dokładnie jest. Także taki dzień przed nami. Teraz gotuję wodę, żeby po prostu zrobić herbatkę, kawę, śniadanie dla młodego i działamy dalej. Będę się do Was odzywać w trakcie dnia. Życzę Wam miłego, pięknego dnia. Pewnie Wy już coś tam szykujecie, pichcicie, kroicie sałatkę albo nie wiem co tam jeszcze, pieczecie ciasta. Więc życzę Wam udanej pracy i odzywam się do Was później. Kochani, szybciochem pokażę Wam, co kupiłam w Pepco. Nie kupiłam donicy Pepco, tylko w Mrówie. To Wam pokażę później przy okazji przesadzania kwiatków. Ale pokażę Wam szybko dla fanów Peppy. Jeżeli są tu takowi, to zobaczcie, za 20 zł dwie figurki z bajki oczywiście Peppy, czyli tatuś Świnka i Peppa. Były jeszcze mama Świnka i Peppa i Peppa i George, więc nie wiedziałam, że takie coś jest w Pepco, ale fajnie, że w ogóle natrafiłam, bo ten pan ostatnio jest fanem Pepi.
Pepi?
<laughs> Pepi, proszę, zobacz, Pepi dla ciebie. Chcesz? Mama zaraz zdejmie. <laughs> Tak nie zdejmiesz. Masz. Pepi weź, a mama zaraz ci zdejmie komin, dobra? Nie, dobra, Pepi tu będzie leżał. Dwie pary skarpet z Avengersami, takimi trochę takie trochę dłuższe, żeby nóg nie było widać. Za 8 zł. I to, co chciałam kupić przede wszystkim, czyli takie przylepce, które już miałam w tamtym roku i ciągle się trzymają po zimie, nawet nie odpadły na zewnątrz, także Wam polecam. To są akurat takie metalowe, z taśmą samoprzylepną. Zobaczcie, 4 zeta, także świetna cena. Ja lubię bardzo te stesy i z tego Command, chyba Command, ale one są bardzo drogie na dwór, akurat na zewnątrz to szkoda, a potrzebuję na pewno 3.
Więc znowu zainwestowałam w tą taniuszkę. Także takie zakupy z Pepco. Może komuś akurat zaświta, że Peppa jest w Pepco, a jeszcze do zajączka możecie lecieć szybciutko <laughs> i kupić. Także tak, odzywam się później, jak będę przesadzać kwiatki i Wam pokażę donicę, bo jednak kupiłam w ogóle inną, w Pepco takich nie ma tak, aż tak dużych. W Pepco były same małe, takie nie za specjalne. Także do usłyszenia później. Hej kochani, przychodzę do Was właśnie z chlebem. Będę teraz piekła chlebek. Pokażę Wam, jakie 3 sztuki zamówiłam. No dwie są takie same. Zamówiłam też 5 Agnieszce i zamówiłam coś jeszcze z tej strony, także też Wam pokażę. Może na początku, bo o tym nie będę długo gadać. Żur polski. To jest bardzo dobry skład tego żurku. Bardzo, bardzo dobry. Możecie sobie, może się sfokusuje, fokus. Fokus, fokus się. Mąka żytnia razowa, woda, naturalny zakwas chlebowy, sól, cebula, czosnek, majeranek, przyprawy smakowe. Moje dziecko tam szaleje w aucie, także możecie słyszeć co nieco. Także taki zakwas, taki żur zamówiłam eksperymentalnie. Pokażę Wam w ogóle, z jakiej strony to wszystko zamówiłam. Jest to ze strony Pyszne Eko. Tak właśnie. I tak się też nazywa dokładnie ta strona. Więc przeczytam Wam, będę robić ten chleb z czarnuszką. Wszystko mi tu przeszkadza, no ale taki czas. Bezglutenowa mieszanka do wypieku chleba. Zobaczcie. Mąka owsiana bezglutenowa, słonecznik, płatki owsiane bezglutenowe, mąka teff, siemię lniane, płatki teff, nasiona chia, łuska babki jajowatej, sól himalajska, czarnuszka 1,2%. Także taką mamy mieszankę i tu jest pół kilograma. Zobaczcie, jak wykonujemy ten chlebek. Zaraz Wam przeczytam. <laughs> Tamten się gzi młody. Trzeba nagrzać piekarnik do 190 stopni, brytwankę wyłożyć akurat u mnie papierem, a tutaj napisane, żeby posmarować olejem. Wsypać mieszankę do miski, dokładnie mieszając dolej 500 ml gazowanej, mocno gazowanej wody. Ja tu mam taką wodę, jakąś taniochę z Lidla, ale jest gazowana, do chleba wystarczy. Wymieszać ciasto, przelać do brytwanki i włożyć do piekarnika na 1,5 godziny. Właśnie w tych 190 stopniach. Ja będę piekła w termoobiegu, więc ustawię na 180. Po upieczeniu chleb wyjmij z brytwanki i zawiń w szmatkę. Odstaw do ostygnięcia. Także ten gorący chleb wkładamy w szmatkę, owijamy go i zostawiamy do ostygnięcia. No takim szokiem trochę jest to, że 1,5 godziny się aż piecze, ale może dlatego, że po prostu jest Bardzo ciężki, ma dużo tego wszystkiego i jest niska temperatura. Także zabieramy się do pracy. Ja przesypię tutaj do miski zawartość opakowania, zaleję pół litrem wody, wymieszam i pokażę Wam, jaka mieszanka powstała. I mamy tutaj ten chlebek już wyłożony do brytfanki, jak widzicie. Słuchajcie, ja po upieczeniu Wam dam znać, pokażę, jak to wygląda. I myślę, że zrobimy testing, jak smakuje. Także najważniejsze przed nami. Zrobił się w 2 minuty, także zarąbista sprawa. Teraz dłuższe czekanie, no bo półtorej godziny pieczenia. Czy ten drugi z dynią też się tutaj ma piec? Też. Te same zasady. Także jeszcze raz pokażę opakowanie. Jest to firma 5 Przemian. Upiecze Ci się. Także taki chlebek i będziemy testować po upieczeniu. Jestem mega ciekawa, bo dla mnie gluten akurat nie jest zbyt szczęśliwym wyborem, więc jak będzie dobry, to cudownie. I odzywam się do Was oczywiście później. I sprawa załatwiona. Zobaczcie, przesadzone wszystkie 3 sztuki. Porozdzielałam je, wyszły 3 fajne kwiaty. One oczywiście rozrastają się jak szalone. Kupiłam jeden kwiatek, naprawdę jeden, który był pierwotnie w tej doniczce 3 lata temu.
I zrobiłam z niego już z 10 kwiatków, które ciągle puszczają więcej pędów i robią się tak gęste, że muszę je rozsadzać na nowe, nowe kwiatki, więc opłaca się tak naprawdę po 3-4 gałązki mieć w jednym kwiatku, bo one zaraz popuszczają więcej nowych i będzie zaraz 6, 7, 8 i zrobi się gęsto. Tego chcę zapuścić takiego dużego. Tu pan. <laughs> Zapuścić takiego dużego, żeby był taki, wiecie, gęsty. A te myślę, że jeszcze po 3-4 dorosną i będzie im wystarczająco. Nie lubię, jak jest bardzo gęsty ten kwiatek. Akurat ja go kupiłam, nie był wcale gęsty, ale no mówię, szybko, szybciutko rośnie, naprawdę szybko, więc nie ma obaw, odrośnie. To, że je podzieliłam na takie drobne kwiatuszki, nic się nie stało, <laughs> że tak powiem. Oczywiście jak to Polak potrafi, użyłam trytytek. Kto nie zna trytytek, no naprawdę powinien się wstydzić. <laughs> Do przywiązania ich tutaj do kijków i jakoś tam się trzymają. Także ja zabieram je do domu, zabieram pana do domu, bo pan szaleje. Pokażę wam jeszcze ten chlebek, bo się już upiekł, wyjęłam go, owinęłam szmatką, tak jak była mowa w instrukcji. I teraz sobie stygnie, będę sobie robić jedzenie, to wam pokażę i spróbuję, powiem, jak smakuje chlebek. Także piękna pogoda, aż miło być na dworzu, naprawdę. Przepięknie, 21 stopni. Cudownie. A kto tu idzie? <gasps> Dziękuję, a buziaka dostanę. Dziękuję. To jest życie. Kwiatka dostałam. <laughs> Pokazał sobie ok na koniec, że tego nie widzieliście. Ach, stokroteczka. Także widzicie, jaki kwiecisty dzień. <laughs> Dobra, kochani, odzywam się do was później. Pa. Weszliśmy na przejażdżkę w zasadzie, bo dzisiaj Max rowerem zasuwa przez wioskę. <laughs> Jest przepiękna pogoda. Grzech nie skorzystać. Zobaczcie, jak ja wyglądam, dziewczyny. Czyż to nie istne przystojniactwo świata? <laughs> Maksiu, fajnie na dworku? Fajnie?
Tak.
Super. Ja już jadłam chlebek, powiem wam tylko tyle, że jest bardzo dobry, a pokażę go wam na zakończenie w domu. Także spacerujemy, bawimy się. Muszę go dopilnować, żeby jakieś auto nie wyjechało znienacka, więc rozłączam się i słyszymy się później. Pa!
Pa!
<laughs> Kochani, pokazuję wam chlebek. Chlebek jest z wczoraj, bo w końcu nie nagrałam wczoraj. Zobaczcie, on tak wygląda. Jest naprawdę treściwy bardzo. Jest tutaj dużo wszystkiego. Jest też ciężki. Następnym razem jedyne co zmienię, to po prostu brytfankę.
Poszeleszczę. Zrobię go w takiej mniejszej, krótszej niż keksówka i będzie wyższy. Także smak, rewelacja, polecam serdecznie ten chlebek. Natomiast tylko pieczenie w mniejszej formie i tyle zmian. Prosiliście mnie, żebym pokazała, jak robię placuszki bananowe dla Maxa. Pokażę Wam teraz. Mam tutaj 4 takie bardzo dojrzałe banany. Obieram je. Nie chce mi się brudzić Thermomixa, bo byłoby znacznie szybciej, ale no mówię, nie chce mi się specjalnie zaraz myć całego rytuału, urządzać. Banany są dojrzałe i pyszne. Będą pyszne placki. Tu mi się woda gotuje, wybaczcie za te wszystkie odgłosy, ale no taki okres. Moi drodzy, święta już praktycznie mamy. To znaczy, tak jak mówiłam, troszeczkę wcześniej to nagrywam, żebyście mieli do sprzątanka, gotowanka oglądanie. Natomiast dla mnie to jest jeszcze przed tym wszystkim. I powiem Wam, że już czuję, że te święta nadchodzą. Jak Jacek jest w domu albo wcześniej wraca właśnie w tym okresie takim przedświątecznym, to dobrze to czuć, że to jest takie specjalny czas w roku. Nie taki zwykły, wiecie, poprzedni dzień, tylko coś fajnego się szykuje. I teraz jak widzicie, te banany po prostu rozgniatam widelcem. Nie jest to ciężka robota, bo są dojrzałe. Jakby były jeszcze bardziej dojrzałe, bo czasami takie jeszcze mi zostają, to jest po prostu już wtedy pyk, pyk i po robocie. Te są i tak bardzo fajne. Rozgniatam je porządnie na taką ciapkę. Na pewno jak oglądacie przepisy, to widzieliście już rozgniatanie banana widelcem, nie ma tutaj filozofii żadnej. Placuszki są bardzo, można powiedzieć, wręcz zdrowe i mało składnikowe, dlatego że dodaję do nich tylko właśnie te banany, troszeczkę mąki, a tak dosłownie, jak to się mówi, ile mi zabierze, żeby troszeczkę było gęstsze, i jajo. I tyle jest filozofii w tych placuszkach. To ma być taka konsystencja ciapkowata, nie musi być, wiecie, masło, idealnie gładkie, totalnie, totalnie roztarte, dlatego że to w ogóle nie przeszkadza w tych placuszkach. Dodam jajo, trochę się oddalam po jaju, więc Bułać jajo. Ale mam duże jajo. <laughs> Jaja kupuję od sąsiadki, także jest swojskie. Duże jajo, pewność. O, jakie wielkie. Pewność, że świeże. Najlepsze. Moja babcia kiedyś miała kury, teraz już nie ma, więc kupujemy od zaprzyjaźnionej rodziny świeże jajka. Mam już iść? A robię ci coś mniam. Wiesz? Robię mniam. Mama ufajdała. Zaraz do ciebie przyjdę. Idź, włączę ci coś innego chwilowo. I zaraz przychodzę. Będziemy zajadać i się bawić. A później pójdziemy na dwór, zgoda? Okej, wróciłam. Musiałam dziecku włączyć bubę. Dajcie znać, czy znacie bubę. Kto ma 2-3 latka, to jest hit. Buba. <laughs> Rozmieszam to jajco z bananem. I zaraz będę dosłownie smażyć, tylko dodam jeszcze odrobinę mąki, żeby troszeczkę to zagęścić. Co tam się stało, synu, znowu? Ja wiem ile. <laughs> No powiem wam, że nie wiem ile tutaj jest. Ze 2 łyżki mąki. Takie czubate. Tak myślę. Wymieszam to i zaraz do Was się odzywam. Okej, mamy to. Dodałam jednak 4 łyżki mąki, można powiedzieć. Takie czubate. Więcej jeszcze, żeby właśnie miało taką konsystencję, jak takie gęste ciasto na naleśniki, albo prędzej na pancake'i. O właśnie. Także ja się biorę do smażenia. Będę smażyć to na odrobinie masła. I pokażę Wam, jak wyszły. A pokażę Wam jeszcze, z czym mu podam te pankejeczki. Powiedzmy, że to są takie pancake'i właśnie. Bananowe. Podam właśnie z takim kremowym jogurtem z Piątnicy. Także odzywam się zaraz, pokazuję, jak usmażę, jak one wyglądają. I kochani, za 5 minut placuszki gotowe. Zobaczcie, jakie piękne, rumiane, dosyć grubiutkie. Ciasta mi jeszcze zostało, więc myślę, że będę mieć dla niego na jutro. Ja zawsze takie ciasto, gdy zostanie, przykrywam, wkładam do lodówki i śmiało zrobię mu też jutro na śniadanie lub na drugie śniadanie. Nic się z tym nie stanie. Zupełnie w lodówce są tylko 3 składniki, które znamy dobrze, nie ma żadnych, wiecie, żadnej chemii jakiejś, nie wiadomo czego, więc spokojnie to jutro będzie tak samo do jedzenia. I te placuszki właśnie piecze się tak do zarumienienia, to są dosłownie po 1,5 minuty na stronę. Do tego dokładam tutaj z boku wymieszany jogurcik.
O, i tak to się prezentuje. I moje dziecko potrafi zjeść niemalże całą taką porcję. Także <laughs> na bogato. No ale chociaż się najada. Może tak na wielkiego głoda zje 3, ale 2 to wlecą bez najmniejszego problemu. Więc takie smakowitości. A zanim się jeszcze pożegnam, chcemy z Maksiem Wam złożyć życzenia. Także lecę do niego, pokażę mu jego drugie śniadanie. Zobaczymy, co powie.
La la la.
<laughs> Podoba Ci się śniadanko? Pyszne?
Daj.
Poczekaj, Maksiu, jeszcze coś powiemy dla wszystkich i już będziemy jeść, dobrze? Poczekaj, chodź, odwrócimy nas. Kochani, z okazji świąt życzymy Wam wszystkiego, co najlepsze. Przede wszystkim zdrowia, żebyście spędzili je z rodziną, pogody ducha, pysznego jedzonka. Nawet jak słoneczka nie będzie na dworze, to niech będzie w Waszych domach.
B, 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 Papa.
Wesołego alleluja, kochani. Żegnamy się. Pa, pa! To oczywiście życzenia od naszej trójki.
La.
A my zabieramy się za jedzenie. Także możecie życzyć Maksiowi smacznego.
La. La la.
Pa, kochani.